Dzień dobry, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku i dzisiaj opowiem o różnicy między butem sieciowym a butem szytym wysokiej jakości. Temat jest bardzo obszerny, dlatego dla osób, które chcą poznać go dogłębnie, zapraszam na nasz blog, gdzie mamy wpis blogowy na ten temat. W tym filmie po prostu tylko naświetlę najważniejsze różnice. Po pierwsze, czym różni się but wysokiej jakości od butów sieciowych, jak rozpoznać jeden i drugi oraz czy warto dopłacić do butów wysokiej jakości, do butów szytych po prostu. Na potrzeby tego filmu i nie tylko tego filmu przecięliśmy dwa buty. To jest but sieciowy, który kilka miesięcy był użytkowany i wcale nie był tani, to na pewno było więcej niż kilkaset złotych, oraz nasz but z naszego salonu marki Carlos Santos, który przecięliśmy. I dwa najważniejsze elementy buta, których się nie da w żaden sposób wymienić, to jest cholewka, czyli ta górna część buta, oraz podpodeszwa, czyli to, na czym trzymamy stopę. Tych rzeczy się nie da wymienić. Jak to wygląda w bucie sieciowym? W bucie sieciowym mamy podpodeszwę, która składa się z warstwy plastiku, który udaje skórę, oraz kartonu. Tutaj jest karton, to widać po prostu. W bucie szytym, w tym konkretnym bucie, jest to po prostu gruby kawałek naturalnej, bydlęcej skóry. Ponieważ stopa oddycha głównie właśnie przez podpodeszwę, to w tym bucie ona swobodnie oddycha, skóra jest bardzo higieniczna, a w tym bucie po prostu się topi w pocie. Kolejny element, tak jak powiedziałem, to jest cholewka. Do robienia cholewek używa się skór, przy czym gradacja skór jest dosyć skomplikowana, wyjaśniamy to więcej w blogu. Powiem tylko tyle, że najwyżej w hierarchii stoją skóry full grain, tak, o tak zwanym pełnym ziarnie, które są w żaden sposób niepiaskowane, nieszlifowane, nieobrabiane. To jest naturalna skóra, ona musi być bez skazy, bez żadnych ukąszeń, bez żadnych zadrapań. Po prostu idealna skóra. Oczywiście ona jest rzadka i droga. Natomiast ma mnóstwo zalet. Pierwszą z tych zalet jest to, że pięknie się patynuje. Ta skóra full grain pięknie wygląda z wiekiem, jest coraz ładniejsza. Można powiedzieć, że buty uszyte z takiej skóry po 10 latach wyglądają ładniej niż na samym początku. Po drugie, ta skóra jest miękka i ciepła w dotyku, po prostu przyjemna. I ten but został uszyty właśnie ze skóry full grain. Niektóre buty szyje się ze skóry top grain, to są w bardzo niewielkim stopniu piaskowane. I to też jest ok. Ale ten but to jest typowa full grain. W butach sieciowych używa się albo dwoiny, czyli skóry pociętej na warstwy i jedną z tych warstw używa się do po prostu do uszycia butów. Zazwyczaj są to skóry z wadami, gdzie szlifuje się wierzchnią warstwę, tak żeby nie było widać tych skaz, tych wad. Lub jeszcze gorsze, to są tak zwane mielonki i jeżeli na bucie macie napisane te genuine leather, tak często jest napisane, to możecie z 99% pewnością założyć, że to jest mielonka. Mielonka, czyli skrawki skóry zebrane, wrzucone do gara i z tego została wytworzona taka papka skóropodobna, bo dla mnie to już ciężko to nazwać skórą. I oczywiście te skóry nie mają zalet skór full grain czy nawet top grain, nie patynują się ładnie, no, po paru miesiącach wyglądają właśnie tak, nie są ciepłe, miłe w dotyku, to po prostu jest materiał gorszej jakości. Następnym elementem w bucie sieciowym, na który należy zwrócić uwagę, jest podszewka. Mało kto zagląda do środka buta, zwłaszcza kiedy go kupuje. Jak widzicie, jeszcze z przodu mamy taki materiał, który imituje skórę. To nie jest skóra, to jest ekoskóra. I tak samo jest ekoskóra na zapiętku. Jak widzicie, już się wytarł bardzo szybko. A z przodu mamy po prostu bawełnę. W tym bucie, w bucie szytym, w butach wysokiej jakości, całość wnętrza buta to jest cielęca skóra. Cielęca skóra, która jest oddychająca, która jest higieniczna, która świetnie po prostu pracuje na stopie. Znowu stopa oddycha i przez tą skórę oddycha, a tu no nie, po prostu się poci, topi w pocie, jak ja to mówię. Kolejnym bardzo ważnym elementem w tych butach jest oczywiście podeszwa. Proszę zwrócić uwagę. Tutaj mamy podeszwę, która jest po prostu wulkanizowana. To jest odlana podeszwa łącznie z obcasem, jeden po prostu odlew, jak opona, tak bym powiedział, z pustym obcasem, który ma tendencję do zapadania się po jakimś czasie. I tak to po prostu wygląda. Tu jest to podeszwa uszyta metodą Goodyear Welted, czyli mamy trzy części: podeszwę, podpodeszwę, o której mówiliśmy, korek w środku, którym stopa pracuje, stalkę, czyli wzmocnienie buta, która dodatkowo jeszcze nadaje całej konstrukcji sprężystość, oraz obcas jako jest samodzielny element, on został przybity do podeszwy, pełny obcas skórzany, zabezpieczony tylko flekiem. Taka podeszwa ma mnóstwo zalet. Pierwszą z nich jest to, że jest w pełni wymienialna. Tą podeszwę po prostu można wymienić. Jak się zużyje, dać nową. Po drugie, w tej podeszwie stopa zaczyna pracować. Ona pracuje na początku, ona jest dosyć sztywna, jak widzicie, to jest gruba konstrukcja. Ale z czasem odciśniemy w tym korku, w tej podpodeszwie swoją stopę, ten but będzie dedykowany tylko dla nas. I kolejnym elementem związanym z butami sieciowymi i butami szytymi są tak zwane kopyta. But tworzy się na kopycie. Tak wygląda kopyto. Nasza stopa ma trzy wymiary. Oczywiście długość, o której wiedzą wszyscy, ale przecież nie tylko. Stopa jeszcze ma szerokość, Oraz wysokość tutaj na podbiciu. W zależności od tego, jaką mamy stopę, czy szeroką, czy wysoką, wąską, długą, krótką, taki powinien być nasz but. W butach sieciowych, które tworzy maszyna, te buty po prostu są wypluwane z maszyny, maszynowo, nikt nie zastanawia się nad kopytami. Po prostu jest jedno kopyto. Stąd wzięła się nazwa, że wszystko jest na jedno kopyto. Każdy taki but to jest na jednym kopycie. Więc miliard ludzi musiałaby mieć identyczną stopę, żeby dla każdego z nich ten but pasował. Natomiast buty są szyte na różnych kopytach, czyli obciąga się skórę na kopycie i formuje dopiero but. W samym naszym sklepie, w klasycznych butach mamy buty na mniej więcej 50 różnych kopytach uszyte. Jesteśmy w stanie dopasować but do stopy niemal tak samo, jak w przypadku ręcznego szycia butów. Czyli każda osoba, która do nas przyjdzie, może mieć dopasowany but do swojej stopy, jak przy ręcznym szyciu obuwia. Więc w butach sieciowych jesteście skazani na jedno kopyto. W butach szytych macie do wyboru kilkadziesiąt lub nawet kilkaset różnych kopyt, które będą pasowały do waszej stopy. Jest znowu chyba oczywiste, że jeżeli mamy but dopasowany do swojej stopy, to chodzi nam się w nim wygodniej, niż kiedy mamy but, który został uszyty na jednym kopycie dla miliarda ludzi. Ten but z czasem dopasuje się do waszej stopy. Skóra się ułoży na niej. W tym korku odciśniecie swoją stopę. But zacznie pracować, będzie dobrze dobrany do waszej stopy. Ten but tego wam nie da. Oczywiście są jeszcze względy estetyczne. Ten but będzie się pięknie patynował, bo skóra full grain będzie się pięknie starzała. Ten but będzie coraz brzydszy. No widzimy, jak on wygląda po kilku miesiącach użytkowania. Jeśli więc chcecie przekonać się, jakie są różnice, poczuć je na własnej stopie między butem wysokiej jakości szytym a butem sieciowym, który macie wszędzie dostępnych, a to tylko w nielicznych sklepach, na przykład naszym, to zapraszamy Was do salonów w Warszawie i w Gdańsku, gdzie będziecie mogli te buty dotknąć, będziecie mogli je przymierzyć, a wykwalifikowany doradca dobierze Wam kopyto do Waszej stopy. Warto się przekonać na własnej stopie, jaka jest różnica. Zapraszamy Was serdecznie.